Cześć, witam w kolejnym filmie z przygotowaniami do matury rozszerzonej z matematyki. Dzisiaj przyjrzymy się szczególnemu typowi równań z wartością bezwzględną, gdzie występuje parametr. No to cóż, zaczynamy. Zacznijmy od czegoś prostego. Mamy takie bardzo łatwe równanie z wartością bezwzględną i mamy zbadać liczbę rozwiązań w zależności od parametru m. No, oczywista sprawa jest, że wartość bezwzględna nie może być ujemna, czyli jeżeli m będzie mniejsze od zera, no to będziemy mieli 0 rozwiązań. Zanim przejdę do pozostałych zagadnień, no dobrze byłoby sobie skorzystać z interpretacji geometrycznej wartości bezwzględnej. Co to takiego w ogóle jest? No bo wartość bezwzględna na przykład, jak mamy x minus 4 równa się 3, to przede wszystkim tu szukamy liczby, która nam to zeruje. Widzimy, że x minus 4 jest zerowane dla czwóreczki, czyli na osi liczbowej to byłoby tutaj 4. I szukamy takich liczb, które będą oddalone o 4, o 3. Czyli mamy 1, 2, 3, 1, 2 i 3. Czyli jest 5, 6, 7, czyli tu będzie siódemeczka i 3, 2, 1, czyli tu będzie jedyneczka. I to jest nasza interpretacja geometryczna wartości bezwzględnej. To w takim układzie łatwo zauważyć, że będzie tylko jedno rozwiązanie naszej wartości bezwzględnej, kiedy m będzie się równało 0, ponieważ tylko jeden punkt nam spełni. No bo zwróćcie uwagę, wartość bezwzględna z x minus 4 równa się 0, czyli x minus 4 po prostu równa się 0, czyli x równa się 4. Interpretacją geometryczną to byłaby czwórka, to byłoby coś takiego. No to łatwo również zauważyć, że jeżeli m będzie dowolną liczbą większą od zera, to będziemy mieli dwa rozwiązania naszej tutaj wartości bezwzględnej. No i gdyby pojawiło się na maturze takie zadanie, że dla jakiej wartości parametru m nasze równanie ma dwa rozwiązania, to po prostu tu może być cokolwiek, czyli analizujemy sobie, że to musi być po prostu większe od zera. Tu by się mogło pojawić na przykład m kwadrat plus 4m plus 1, czyli mamy funkcję, zwykłą funkcję kwadratową, no i trzeba sobie obliczyć sobie, dla jakiego m to będzie większe od zera. Tu mogłaby się pojawić funkcja wymierna, tu mogłoby się pojawić, tu mógłby się wielomian pojawić nawet. Tu się może cokolwiek pojawić w tym miejscu, no i na podstawie tego sobie to analizujemy. Ale na maturze lubią nam troszeczkę czasami udziwnić, czyli dla jakiej wartości parametru m nasze rozwiązania będą liczbami dodatnimi na przykład. No to teraz przeanalizujmy sobie tutaj tą naszą wartość bezwzględną w sposób graficzny. Czyli tu mamy czwórkę, odległość od 1 to jest 5 oraz 3. Tu mamy znowu czwórkę, odległość od 2, czyli będzie 6 oraz 2.
Następnie mamy 3, czyli odległość od czwórki to jest 7, a tu jest 1. No dobra, lecimy sobie. Odległość od czwórki teraz mamy 4, czyli tu będzie 8, a tu będzie 0. I zwróćcie uwagę na to, że w momencie, kiedy już będzie tutaj 5, to tu będzie 4, tu wynikiem będzie 9, a tu nam wskoczy minus 1 już. Czyli w takim układzie, jakbyśmy sobie chcieli zbadać warunek, że dla jakich wartości parametru m nasze rozwiązania są dodatnie, to musimy sobie wziąć, uwzględnić to tutaj. Czyli że nasze m musi być większe od zera, no żeby były dwa rozwiązania oczywiście, ale jednocześnie musi być mniejsze od 4, bo dla czwóreczki już mamy jedno rozwiązanie 0. No ale czym byłaby teoria bez praktyki? Więc spróbujmy rozwiązać sobie takie oto równanko. Mamy wyznaczyć takie wartości parametru a, dla którego to nasze równanie ma dwa rozwiązania dodatnie. Czyli w takim układzie znowu interpretujemy sobie, że kiedy będą dwa rozwiązania dodatnie. Jeżeli tu jest piąteczka, bo to oczywiście bierzemy sobie, że tu nam się zeruje, x minus 5 równa się 0 dla piątki, czyli odległości kiedy będą dodatnie? No bo zwróćcie uwagę, 6, 7, 8, 9, 10 oraz 4, 3, 2, 1 oraz 0. Czyli tu mamy 5 i tu mamy 5. Pierwszym warunkiem, który będziemy musieli policzyć, to że ten nasz parametr tutaj, że a minus 1 do kwadratu minus 4 jest większe od zera, ale jednocześnie musi być mniejsze od 5, bo jak będzie większe od 5, no to już wskoczymy sobie w nasze liczby ujemne. To w takim układzie drugi warunek, który musi być spełniony, to jest, że a minus 1 do kwadratu minus 4 jest mniejsze od 5. No i oczywiście obydwa muszą być jednocześnie spełnione, czyli szukamy tak naprawdę części wspólnej tych dwóch nierówności. Czyli mamy tak naprawdę dwie proste nierówności kwadratowe do policzenia. No to działamy. Tu oczywiście wzór skróconego mnożenia, czyli jest a kwadrat minus 2a plus 1 minus 4 większe od 0, czyli że a kwadrat minus 2a minus 3 większe od 0. Liczymy sobie deltę, czyli mamy minus 2 do kwadratu minus 4 razy 1 razy minus 3, czyli równa nam się 4, dodać 12, czyli 16. W takim układzie pierwiastek z delta równa się 4, czyli a1 równa się 2 odjąć 4 przez 2 razy 1, czyli 2, czyli mamy tutaj minus 2 przez 2 równa się minus 1. W takim układzie a2 będzie się równało 2 dodać 4 przez 2, czyli mamy 6 przez 2, czyli 3. Rozwiązujemy nierówność, rysujemy sobie ją. Ramiona paraboli oczywiście idą nam do góry. Tu mamy minus 1, tu mamy 3, ma być większe od 0, czyli kropy otwarte, czyli naszym przedziałem będzie, że a należy od minus nieskończoności do minus 1 lub Od 3 do nieskończoności. Z kolei tu rozwiązujemy drugą naszą nierówność, czyli znowu mamy a kwadrat minus 2a plus 1 minus 4, piąteczka na drugą stronę, czyli jest minus 5 mniejsze od 0, czyli mamy, że a kwadrat minus 2a, 1 minus 4 minus 3 minus 5 minus 8 mniejsze od 0. Znowu liczymy sobie deltę, czyli mamy minus 2 do kwadratu, odjąć 4 razy 1 razy minus 8 równa nam się 4. 4 razy 8 to jest oczywiście 32, 2 minusy dają plus, czyli będzie plus 32 równa się 36. Pierwiastek z delty równa się 6. No i znowu liczymy, że a1 równa nam się minus b, czyli 2 odjąć 6 przez 2, czyli będzie minus 4 przez 2, czyli minus 2, a a2 u nas się będzie równało 2 plus 6 przez 2, czyli będzie 8 przez 2, czyli 4. Znowu rysujemy sobie tutaj naszą oś. Ramiona do góry oczywiście, ponieważ współczynnik przy a kwadrat jest dodatni. Kropy oczywiście otwarte w tym miejscu. Tu mamy nasze minus 2 i 4 i pytają nas, kiedy jest mniejsze od zera, czyli o tą część nas pytają. Czyli nasze a będzie należało od minus 2 do 4. No i teraz została nam tylko i wyłącznie formalność, czyli musimy wyznaczyć sobie część wspólną tych oto dwóch przedziałów. Rysujemy sobie oś liczbową i zaznaczamy. Tu jest nasze minus 1 do minus nieskończoności, tu jest nasza trójeczka do plus nieskończoności, tu jest nasze minus 2 w tym miejscu, tu jest 4 w tym miejscu, czyli to jest ten przedział tutaj. To w takim układzie częścią wspólną tych dwóch przedziałów będą tylko i wyłącznie te dwa kawałki w tym miejscu. Czyli piszemy sobie, że a należy od minus 2 do minus 1 lub od 3 do 4. Oczywiście pamiętamy, że nawiasy otwarte. No i mamy takie równanko z parametrem rozwiązane. No i szybciutko omówiliśmy sobie problem równań z wartością bezwzględną z parametrem. Oczywiście no, filmik w żaden sposób nie wyczerpuje tematu. Jak widzicie, no, to tak naprawdę no, to może być cokolwiek. Tam, gdzie mamy ten parametr, może pojawić się dowolna funkcja, no i trzeba będzie sobie to analizować. Jeżeli filmik się spodobał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, napisać mi komentarz, subskrybować kanał, no i polecić swoim znajomym. A póki co żegnam się z Wami, do zobaczenia i cześć!